Firma ASZ Electronics Solutions rozpoczęła swoją działalność montażu kontraktowego w roku 2020. Nasi klienci to klienci przede wszystkim z takich sektorów jak sektor medyczny, sektor automotive oraz budynki inteligentne. Widzieliśmy na rynku, że wielu klientów małych i średnich nie jest odpowiednio obsługiwanych, dlatego też nasza firma, gdy rozpoczęła naszą przygodę z montażem kontraktowym, stawiała na tego typu rozwiązania, które pozwolą nam obsługiwać małych i średnich klientów w bardzo krótkim czasie. Szukając odpowiedniego dostawcy na rynku polskim, trafiliśmy do firmy RENEX, która ma zaplecze sprzętowe tutaj właśnie lokalnie w Polsce, co pozwala nam czuć się bezpiecznie w przypadku kłopotów w produkcji czy z linią, jako że mają zaplecze magazynowe części zamiennych. Dzięki urządzeniom, które kupiliśmy, udało nam się dotrzeć do wielu nowych klientów i tutaj przede wszystkim rynek dolnośląski bardzo pozytywnie nas zaskoczył. Spotkaliśmy się z wieloma nowymi klientami, którzy rozpoczęli z nami współpracę. Widzimy, że bardzo pozytywnie zostaliśmy przyjęci przez rynek i dlatego też z dużym optymizmem patrzymy na przyszłość. Wydaje nam się, że w przyszłym roku przy tym trendzie wzrostowym, który obecnie jesteśmy, będziemy szukać kolejnej linii produkcyjnej i tu też prawdopodobnie wykorzystamy firmę RENEX.
Nasza wydajność produkcyjna to 30 tysięcy komponentów na godzinę, przy założeniu, że pracują obydwie linie. Dzięki tym liniom produkcyjnym jesteśmy w stanie montować do kilkunastu projektów jednocześnie. Oczywiście zakładając, że przechodzą już na następne etapy produkcyjne z linii montażowej, gdyż tutaj jesteśmy w stanie montować dwa projekty naraz. Urządzenia Yamahy akurat typu iPulse były najbardziej konkurencyjne cenowo, jeżeli chodzi o możliwości w stosunku do ceny. Mamy 12 głowic roboczych, ogromne pole robocze, dwie kamery inspekcyjne przyspieszające montaż. Oprogramowanie Japończycy przygotowali w sposób bardzo intuicyjny, umożliwia szybkie pisanie i tworzenie programów. Dzięki temu też umożliwia to bardzo szybkie przygotowanie produkcji pod następne plany produkcyjne. Ostatnim urządzeniem w linii produkcyjnej jest piec lutowniczy. My tutaj postawiliśmy na uznanego na świecie producenta HELLER. Ten model pieca posiada 9 stref grzania góra-dół, które możemy indywidualnie sobie poustawiać. Mamy wbudowany profilomierz.
Tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni z obsługi firmy RENEX, która bardzo szybko naprawia zaistniałe problemy, o ile wystąpią, aczkolwiek maszyny te są bezawaryjne, jeżeli oczywiście są odpowiednio serwisowane raz do roku. Długość pieca i ilość stref grzewczych sprawia, że jesteśmy w stanie wykonać nawet najbardziej wymagający projekt. Nie boimy się dużych i trudnych tematów, ponieważ ten piec da sobie z tym radę.
To, co my jako firma możemy zaproponować naszym klientom, to jest kompleksowa obsługa nie tylko samego montażu elektronicznego, ale po finalną jednostkę, czyli możemy też dokonywać programowania, testowania, jeżeli trzeba żywicowania, skręcania w obudowę, pakowania w opakowanie klienta, wysyłkę do klienta bądź do klienta końcowego. Postawiliśmy na firmę RENEX przede wszystkim ze względu na to, że mogliśmy obejrzeć ten sprzęt na miejscu w firmie RENEX w Włocławku. Mogliśmy też się zapoznać z stanami magazynowymi części zamiennych dla tych urządzeń.